Dzień dobry, to jest Dobitnie, ja się nazywam Mariusz Staniszewski, witam Państwa bardzo serdecznie. W toku tej politycznej nawalanki, kiedy afera goni aferę, kiedy jak nie K P O, to ustawa wiatrakowa się przewija, zapominamy często o bohaterach dawnych afer, dawnych takich wydarzeń, które elektryzowały polskie życie społeczne i polityczne i często oni odchodzą gdzieś w niebyt tak naprawdę naszej pamięci, a warto o nich wspomnieć. I teraz, ponieważ warto o nich wspominać dlatego, że to nie jest tak, że coś, co się wydarzyło, w nich nie zostaje, czy nie, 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 nie ma skutków. My zapominamy, zajmujemy się dalej jakąś nową aferą, nową, nowym zamieszaniem, natomiast oni skutki tego, co przeżyli, mają długofalowe konsekwencje. Mówię tutaj oczywiście o księdzu Michale Olszewskim. Ksiądz Michał Olszewski od wyjścia z aresztu nie udziela wywiadów, nie kontaktuje się z mediami, stara się gdzieś w ciszy odnaleźć samego siebie, natomiast dowiadujemy się, że jego stan psychiczny jest bardzo, bardzo ciężki. Na szczęście odbudowuje się, jeżeli chodzi o stan fizyczny, bo też z tym było nie najlepiej, natomiast stan psychiczny jest taki jak żołnierzy mniej więcej, którzy by przeżyli <clears throat> bombardowanie, jakieś ogromne bombardowanie w czasie wojny. To jest system, syndrom stresu pourazowego. Każde wspomnienie u niego o traumie, którą przeszedł, o tym, jak go potraktowały polskie władze, powoduje, że on wpada w stan lękowy. Można oczywiście powiedzieć, że no, sam sobie winny. Nie, nie jest sam sobie winny. To, co z nim zrobiono, nie miało żadnego uzasadnienia. Tortury nie miało żadnego uzasadnienia. Poniżanie go nie miało żadnego uzasadnienia. Nie zrobił niczego takiego, co miałoby powodować, że można go było traktować w ten sposób. Pamiętajmy, że ta demonstracja siły w wykonaniu Bodnara, Tuska i Sienkiewicza i Kierwińskiego wtedy już chyba, w każdym razie to jest to środowisko, miało na celu złamanie, przestraszenie wszystkich, którzy mają się w przyszłości dostać w łapy machiny Platformy Obywatelskiej, aby nie stawiali oporu. Oni mieli, przykład księdza Olszewskiego miał im pokazać, że nie będzie litości. Nie będzie litości nawet dla osób duchownych, że nie zawahają się przed niczym. Rzeczywiście w pierwszym momencie ten strach wśród wielu ludzi był obecny, ponieważ nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, że ta machina się po pierwsze zatrze dość szybko, a po drugie jednak ludzka przyzwoitość będzie zwyciężać i sędziowie i prokuratorzy przestaną być takimi bezmyślnymi wykonawcami woli politycznej i, i, i zaczną jednak dbać o po pierwsze własne kariery, a może właśnie po, po pierwsze własne sumienia, a po drugie własne kariery. Przykład księdza Olszewskiego, który przechodzi długotrwałą terapię i prawdopodobnie przez najbliższe lata jeszcze będzie wychodził z tego stanu, pokazuje, jak łatwo jest zniszczyć i człowieka, i jego dzieło. Fundacja Profeto, która pomagała ofiarom przestępstw, przestała istnieć. Ośrodek, który miał służyć ofiarom przestępstw, pomocy tym ofiarom przestępstw, w zasadzie przestał istnieć. Już nie zostanie dokończony przez tą, przez tą fundację. I tak dalej, i tak dalej. Pozostaje tylko człowiek, który jest zniszczony psychicznie i nie wiadomo, i nie wiemy, czy kiedykolwiek odzyska pełną jakby taką siłę psychiczną, pełną pełnię zdrowia psychicznego, a z pewnością czekają go lata jeszcze terapii. To jest osobisty, to był osobisty więzień Tuska i to jest osobista odpowiedzialność Tuska, osobista odpowiedzialność Bodnara, osobista odpowiedzialność wszystkich, którzy maczali w tym palce. To nie jest tak, że, że to zostaje zapomniane. Ciekawa jest jeszcze historia taka, że i tutaj myślę, że sprawiedliwość w dłuższej perspektywie będzie zwyciężać. Trybunał Praw Człowieka przyjmuje kolejne skargi dotyczące tego, jak potraktowany był ksiądz Michał Olszewski i jak, na jakiej podstawie wsadzono go do aresztu i kto posłał go do aresztu. Tak, Trybunał Sprawiedliwości zajął się tym, że prokurator Dariusz Korneluk nie jest legalnie, nie jest legalnym prokuratorem krajowym. To oczywiście bardzo nie w smak jest obecnej władzy, ale to będzie trwało. To jest coś, co się toczy. Nie wiemy, kiedy, kiedy zapadną wyroki, ale już samo przyjęcie tych skarg pokazuje, że są podstawy prawne do tego, aby sprawę rozpatrywać.
My oczywiście możemy się, my znamy tę historię, znamy historię pana Szopy, który był szantażowany w prokuraturze i prokuratorzy kazali mu pisać, czy dyktowali mu zeznania tak naprawdę, aby on nie trafił do, z powrotem do celi, gdyż miał, gdyż cierpi na, na klaustrofobię. Grożono mu, że aresztują jego matkę, starszą kobietę. Pamiętamy urzędniczki z Ministerstwa Sprawiedliwości, pamiętamy dyrektor biura Mateusza Morawieckiego, która była szantażowana tak naprawdę w ten sposób, że szantażowana, była poddawana presji, ponieważ nie mogła się opiekować synem, który cierpi na autyzm i był sam w domu i odchodził, i był bardzo niestabilny, tak, no, wiemy, że, że tam były dramatyczne sytuacje. To wszystko gdzieś zostaje. Przykład księdza Michała Olszewskiego pokazuje, że lata potrwają, zanim ci ludzie wrócą do jakiejś stabilizacji psychicznej, a przecież działo się to wszystko w imię politycznej wendetty. Chodziło o to, żeby za pomocą tych ludzi, na przykład pani, która, pani dyrektor biura Mateusza Morawieckiego, chodziło o to, żeby ona sypnęła Morawieckiego, jak w stalinowskich, jak w stalinowskich procesach. Szantaż, szantaż, tortury, po to, żeby sfingować dowody, żeby można było dopaść Morawieckiego. To się wszystko zawaliło i widzimy, że sędzia Żurek, który został ministrem, zapowiadał wielkie uderzenie, natomiast już widać, że chyba zęby mu się stępiły i bardzo uważa, żeby nie pójść w ślady swojego poprzednika. Myślę, że, że szybciej niż później okaże się, że jest bezradny wobec jednak przepisów prawa, które ograniczają dyktatorskie ambicje tego rodzaju polityków. Nawet jeżeli coś bredzi o demokracji walczącej, nawet jeżeli coś bredzi o tym, że nie ma Krajowej Rady Sądownictwa, ponieważ tak, takie ciało zostało źle wybrane, no to, to tylko bredzi po prostu, no bo w rzeczywistości ośmiesza się instytucje Unii Europejskiej i inne mówią wprost, że nie wolno podważać statusu ani Krajowej Rady Sądownictwa, ani sędziów, po prostu zostali wybrani i tyle. Ale jeżeli mówimy o skutkach tej polityki, to przyjrzyjmy się troszkę tak z dystansem tej, tej polityce. Dzisiaj toczy się wielka dyskusja o to, o to, czy tutaj jeszcze przypomnimy sobie księdza Olszewskiego.
Tak wyglądał, jak wychodził z, z aresztu. Dzisiaj toczy się wielka dyskusja na temat tego, jak, czy prezydent Karol Nawrocki powinien zawetować ustawę o wiatrakową. Tam została zaszyta, to jest taki rodzaj szantażu, który został, taka pułapka zostawiona na prezydenta, że w jednej ustawie zostały zaszyte albo zgoda na liberalizację ustawy wiatrakowej, czyli żeby można było bliżej zabudowań stawiać te wiatraki, oraz, oraz tarcza ochronna dopłaty do cen prądu, tak żeby te dopłaty nie uderzyły w obywateli. Tyle tylko, że już sama ta konstrukcja jest fałszywa, a w rzeczywistości zgoda na poluzowanie tej ustawy wiatrakowej spowoduje, że i tak będziemy płacić w dłuższej perspektywie drożej za prąd. Marek Jakubiak w jednym z wywiadów powiedział, że podobne ustawy dziwnym trafem znalazły się także w innych krajach, na przykład w Czechach, i są forsowane równie mocno jak w Polsce. To znaczy, że to nie jest jakiś przypadek, że to nie jest jakaś, jakiś polski wymysł, tylko decyzja o przeforsowaniu tego rodzaju ustaw zapadła zupełnie gdzie indziej. Możemy się domyślać gdzie, ponieważ ustawy te, ponieważ wiatraki te mają być stawiane głównie przez firmy niemieckie, przez firmę niemiecką Siemens, ponieważ zostały jej na magazynach te platformy, te, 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 te wiatraki, te, te, te platformy wiatrowe, turbiny wiatrowe, ponieważ nikt nie chce ich już stawiać w Europie. Wiadomo, że biznes ten nie opłaca się, jeżeli nie ma do niego dopłat. W Polsce jeszcze są dopłaty, ponieważ jest K P O i te pieniądze zostały skierowane, strumień pieniędzy ma być skierowany właśnie na to. Oczywiście on nie musi być na wiatraki, natomiast może być. I teraz chodzi o to, żeby poprzez, poprzez strumień pieniędzy dla Polski, dla Polski z Unii Europejskiej tak naprawdę sfinansować <clears throat> zalegają, zalega, zalegające w magazynach wiatraki z, w niemieckiej firmie, czyli żeby po prostu przepuścić przez Polskę te pieniądze, żeby one znowu trafiły do Niemiec i żeby niemiecka firma Siemens nie wyszła z tego na minusie. Opór przeciwko tego rodzaju rozwiązaniom jest widoczny już w wielu krajach, także na szczęście w Polsce. I to jest kolejny sukces Donalda Tuska. Donald Tusk swoją serwilistyczną, uległą polityką wobec Niemiec, taką nachalnie uległą polityką wobec Niemiec, spowodował po pierwsze, że wielu Polakom otworzyły się oczy i zobaczyli, że polityka ta jest skrajnie dla Polski niebezpieczna, nie, niekorzystna, a po drugie, że służy wyłącznie realizacji interesów niemieckich. No chodzi o to, żeby Polacy sfinansowali po prostu niemieckie inwestycje, tak żeby nie, nie, niemieckie firmy, firmy nie traciły. To jest kolejny sukces rządu Tuska. Idźmy dalej. Zwróćmy uwagę, że chciał zapanować nad ładem medialnym w Polsce i dlatego siłą przejął telewizję publiczną i postawił ją w stan likwidacji. Oczywiście stan likwidacji jest fikcyjny, w związku z tym ci, którzy dzisiaj rządzą tymi i, i, i telewizją, i Polskim Radiem, i Polską Agencją Prasową, będą kiedyś za to odpowiadać, ponieważ to, to co robią, jest niezgodne z prawem. Likwidacja firmy oznacza cztery rzeczy. Spłacenie zobowiązań, odzyskanie długów, zwolnienie pracowników i zamknięcie firmy. Nie wolno robić niczego więcej. Natomiast Telewizja Polska uruchamia nowe produkcje, zatrudnia pracowników i tak dalej, i tak dalej. Ogromne miliardy, które trafiły do Telewizji Polskiej, zostały w dużej mierze zmarnowane, ponieważ przejęcie firmy odbiło się, odbyło się w ten sposób, że zostały zerwane prawie wszystkie kontrakty, czy duża, duża część kontraktów. Ludzie zwalniani z telewizji wytaczali procesy firmie, która ich bezprawnie zwolniła i je po prostu powygrywali i, i należało im się odszkodowania. W związku z tym te wszystkie dotacje, te miliardy z budżetu poszły na, na nieudolne zarządzanie telewizją, kiedy po prostu przejęcie jej siłą kosztowało nas wszystkich te trzy i pół miliarda, a pewnie i więcej. To są skutki, ale popatrzmy, w jego celem tej, tej, tej operacji miało być opanowanie rynku medialnego, aby właśnie takie historie jak z księdzem Olszewskim nie wydostawały się na mm, szersze, do, nie przedostawały się do, do, do opinii publicznej, nie, do, do szerszego gron, grona odbiorców. W rzeczywistości co się okazało? Zbudował w ten sposób dwie telewizje, jedną, która dzisiaj dominuje na, na polskim rynku, czyli Telewizję Republika, i drugą telewizję w Polsce dwadzieścia cztery, która jest już, ma już większy zasięg, jest silniejsza niż przejęta T V P Info. To są skutki działania wybitnego polityka, jak o nim mówią jego akolici, a tak naprawdę nieudacznika, nieudacznika i szkodnika, jakim jest Donald Tusk. Ale idźmy dalej. Zwróćmy uwagę, że jego zachowanie wobec Donalda Trumpa spowodowało, konfrontacyjne i lekceważące, spowodowało, że Polacy zaczęli przyglądać się Amerykanom znacznie dokładniej i w połączeniu z jego polityką uległości wobec Niemiec wybierają Amerykanów. Po prostu widzą, że to w Amerykanach jest dzisiaj nadzieja na to, że po pierwsze na przykład wojna na Ukrainie się skończy, a po drugie, że w Europie może zapanować jakiś, czyli może powróci jakiś zdrowy rozsądek, ponieważ Niemcy do, spół, do spółki z Francuzami i z administracją unijną dalej brną w jakiś, jakiś obłęd, czy to zielonoładowy, czy to jakiś obyczajowy, i niszczą gospodarkę, niszczą strukturę społeczną, niszczą dobrobyt Europejczyków. To wszystko dzieje się w Polsce dzięki Donaldowi Tuskowi. Takie są jego osiągnięcia. Oczywiście zamierza inaczej, ale zamierzał inaczej, ale taki jest efekt. Barbara Nowacka, jego, niektórzy mówią, bardzo bliska współpracownica, bliska jak, jak, jak to tylko możliwe, poprzez prymitywną, tępą politykę anty, antypolonizmu, tak zwanego niszczenia polskiej kultury, wypłukiwania polskiej kultury z edukacji, wyrzucania tej, tej polskiej literatury, tak naprawdę obudziła nagle w Polakach taką, taki gniew, taki mm, sprzeciw, który mówi: nie, my chcemy polskiej literatury, my, my chcemy tego kodu kulturowego, który przez lata yy, otrzymywaliśmy i który jest naszym kodem kulturowym, a nie jakimś innym. Obudzili to, co w zasadzie mm, nie miało szczególnego znaczenia dla, dla Polaków, ponieważ uznawali, że tak to jest i nie, i nie przykładali do tego wagi. I teraz przykładają do tego wagę, ponieważ ktoś im chce coś zabrać, chce im zabrać ich tożsamość. A to jest y, bardzo istotne w sytuacji konfliktu, tak? Kiedy, kiedy rzeczywiście widzimy, że ten konflikt y, narasta. Te, ta polityka Tuska, tej w zasadzie uległ, nawet nie uległości wobec Unii Europejskiej, ale takiej podległości wobec Unii Europejskiej doprowadziła, że Polacy mówią: zaraz, zaraz, ta Unia Europejska, która blokowała na przykład pieniądze z K P O za czasów rządów Mateusza Morawieckiego i PiSu, teraz, kiedy nic się nie zmieniło, przyznaje te pieniądze, odblokowuje te pieniądze rządowi Tuska. To znaczy, że to nie jest żadna wielka jakaś organizacja, która posiada jakieś, jakąś mądrość, jakąś większą, większe doświadczenie, że o coś chodzi. Nie, chodzi wyłącznie o, o politykę i forsowanie własnych modeli rozwoju, forsowanie własnych ludzi na stanowiska, wpływanie na politykę polską w sposób najbardziej prymitywny, jak to, jak to możemy sobie wyobrazić. To dlatego także wygrał Karol, Karol Nawrocki. To dlatego, że Tusk zachowywał się w ten sposób yy, jako, jako gubernator, a nie jako premier polskiego rządu, Karol Nawrocki wygrał wybory. wybory. Tusk budzi w Polakach taki, <clears throat> można to nazwać eurosceptycyzm, ale bardziej chyba świadomość, że Unia Europejska to nie jest jakiś koniec historii, to nie jest jakiś byt wyjątkowo kierujący się jakąś wyjątkową logiką i, i dobrem wspólnym, że to jest raczej rodzaj budowania oligarchii europejskiej, która jest dla nas wszystkich szkodliwa, a, a dla Polaków, dla takich narodów jak, jak, jak Polacy szczególnie, ponieważ Unia Europejska zakłada prymat Francuzów i Niemców. Przyjrzyjmy się jeszcze, może na koniec jeszcze, bo to z tych przykładów można by mnożyć, ale podejście do wielkich inwestycji, co jest bardzo znaczące w dzisiejszej Polsce, to można porównać do takiego stanu psychicznego Koreańczyków gdzieś powiedzmy ze czterdzieści lat temu, trzydzieści lat temu, którzy mieli świadomość tego, że ich kraj właśnie wskakuje na wyższy poziom. I my, Polacy, pod koniec rządów prawicy mieliśmy taką świadomość, że właśnie wskakujemy na wyższy poziom, że już nie musimy się obawiać, że, że, że to jest chwilowe, że to jest jakieś przejściowe, że stać nas na wzmacnianie armii, na budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego, na atom, na wiele innych inwestycji, które powodują, że w poziomie rozwoju nie będziemy się szczególnie różnić od krajów Europy Zachodniej, że nie będziemy musieli niczego zazdrościć, a wręcz przeciwnie, że być może mamy szansę na to, żeby rozwijać się szybciej niż oni i dogonić poziomem rozwoju te, te kraje. Tusk pokazał, że jest politykiem zakompleksionym i dzisiaj, jeżeli ktoś mówi o polskich kompleksach, to są to, to mówi o tak naprawdę wyborcach Tuska, którzy mówią: nie, w Polsce się nie uda, nie, Polska to nie jest taki kraj, lepiej po cichutku tam koło Niemców coś robić, <clears throat> może nam coś, coś z tego skapnie, a już na pewno nie, nie możemy mieć jakichś dalekosiężnych planów, bo jesteśmy za słabi, za, za głupi, za, za biedni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To pokazuje tą różnicę, ale błąd, i to, i to warto o tym mówić, błąd zaczął się od tego, że ekipa Donalda Tuska nie myślała o rozwoju, tylko myślała o zemście, a o zemście, a poprzez zemstę na PiSie chcieli, znaczy zemsta na PiSie miała prowadzić przez ofiary takie jak ksiądz Michał Olszewski. Ten Michał Olszewski oczywiście cierpi. My także jako kraj będziemy przez lata jeszcze dochodzić do do siebie po tych dwóch latach rządów Tuska, a pewnie czterech rządów Tuska, ponieważ zapaść taka rozwojowa jest niewiarygodna. Po prostu to jest, to, to nie chodzi o to, że Polska się jakoś cofa w rozwoju. Nie. Zaprzestanie szybkiego rozwoju, szybkich, dużych inwestycji spowoduje, że po prostu inne kraje nam będą uciekać. Nasze szanse na, na, na rozwój, wiele tych szans zostało zmarnowanych. My też będziemy dochodzić do siebie przez lata. No miejmy nadzieję, że nie w taki sposób brutalny, nie w taki sposób bezpośredni jak Michał Olszewski, ksiądz Michał Olszewski. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, do wspierania nas na Patronite i na YouTubie i do czytania dobitnie kropka p l, bo tam jest dużo ciekawych analiz. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.